Horyzont zdarzeń to fascynujące i tajemnicze pojęcie, które łączy się z potężnymi i nie mniej zagadkowymi obiektami w kosmosie – czarnymi dziurami. Horyzont zdarzeń to też temat, przy omawianiu którego nie można uniknąć zahaczenia o osobliwość, czasami nazywaną z angielska syngularnością. Dziś przyjrzymy się bliżej tym zagadnieniom. Czym jest horyzont zdarzeń? Horyzont zdarzeń to, najkrócej mówiąc, granica wokół czarnej dziury, zza której nie ma powrotu ani dla materii, ani dla informacji. To pewna odległość od centrum czarnej dziury, przy której prędkość ucieczki przewyższa prędkość światła. Oznacza to, że nic ani nikt nie może wrócić zza tego horyzontu. Jednak warto wiedzieć, że horyzont zdarzeń rozpościera się także wokół tunelu czasoprzestrzennego, zwanego też czasami mostem Einsteina-Rosena albo wormholem. Stephen Hawking porównał horyzont zdarzeń do sytuacji kajakarza przemierzającego wodospad. Opadanie przez horyzont zdarzeń jest trochę jak przepłynięcie kajakiem nad wodospadem Niagara, powiedział. Jeśli jesteś nad wodospadem, możesz uciec, jeśli wiosłujesz wystarczająco szybko, ale kiedy już przekroczysz krawędź, jesteś stracony. Jakie podstawowe cechy horyzontu zdarzeń możemy przywołać? Po pierwsze, jest to niewidzialna granica. W czarnej dziurze nic nie jest widoczne. To, co jesteśmy w stanie zarejestrować i zobaczyć, to jedynie ślad energii uwalnianej przez gorący gaz, który obraca się wokół czarnej dziury, tworząc dysk akrecyjny. To promieniowanie może przechodzić przez chmury pyłu wokół czarnych dziur, zaś wywołane tym efekty dostarczają nam pewnych informacji o tym, jak czasoprzestrzeń zakrzywia się w bezpośrednim otoczeniu czarnej dziury. Odpowiedzią są też coraz częściej przedstawiane symulacje, na przykład obraz bezpośredniego sąsiedztwa czarnej dziury i horyzontu zdarzeń przedstawiony w filmie Interstellar Christophera Nolana z dwa tysiące czternastego roku. Jednakże trzeba pamiętać, że to, co możemy ujrzeć, jest na zewnątrz horyzontu zdarzeń i tworzy bliższe lub dalsze otoczenie czarnej dziury, dając tym samym ślady jej obecności, tak jak słynne już obrazy najbliższego otoczenia czarnej dziury w centrum Drogi Mlecznej, czyli Sagittariusa A z gwiazdką, czy też tej w sercu aktywnej galaktyki M osiemdziesiąt siedem, wykonane przez Event Horizon Telescope. Kolejną cechą jest fakt, że horyzont zdarzeń to tak naprawdę granica wyimaginowana. Gdybyśmy mogli przejść przez horyzont zdarzeń, nie zauważylibyśmy żadnej zmiany. To nie jest naturalna powierzchnia, lecz punkt, z którego nie ma powrotu. Stamtąd jest tylko jedna możliwość. Dalej wpadamy do dziury bez możliwości cofnięcia się. Wielka siła grawitacji czarnej dziury oraz zakrzywienie czasoprzestrzeni przyciąga wszystko, co w niej jest. Zaś, co bardzo ciekawe, obserwowany przez kogoś przechodzącego przez horyzont obraz reszty wszechświata stopniowo zawęża się do wąskiego obszaru zmierzającego do punktu.
Generalnie przekroczenie horyzontu zdarzeń to moment, w którym obiekt lub foton wchodzi w obszar, poza który nie ma już powrotu. Dla obserwatora z zewnątrz ten punkt jest równy zniknięciu obiektu, gdyż żadne informacje nie mogą po prostu opuścić tego obszaru. To jest jakby obiekt wpadł do studni bez dna. Ponadto przejściu towarzyszy ekstremalne przyspieszenie. Obiekt przyspiesza w kierunku środka czarnej dziury, a jego struktura wskutek zaistnienia silnego gradientu grawitacji może spowodować silne jej rozciągnięcie. W literaturze czasami znajdujemy na ten efekt określenie spagettyfikacja. Pojawia się też paradoks informacyjny, dlatego że informacje o obiekcie, który przekroczył horyzont zdarzeń, są na zawsze utracone dla obserwatora zewnętrznego. Zwyczajnie nie możemy dowiedzieć się, co się dzieje wewnątrz czarnej dziury. Choć na ten problem są różne matematyczne remedia. Serdecznie zachęcam Was do obejrzenia naszego odcinka nowej serii Kod Wszechświata, w której doktor Tomasz Miller tłumaczy te zawiłości matematycznego modelu czarnej dziury i jak można rozwiązać ten problem. Odcinek oczywiście znajdziecie na naszym kanale YouTube'owym Astrofaza. Ale wróćmy do horyzontu zdarzeń. Horyzont zdarzeń jest ściśle związany z prędkością ucieczki obiektu. Chodzi o prędkość, z jaką hipotetyczny obiekt musi osiągnąć, by opuścić dane pole grawitacyjne, które nazywamy też drugą prędkością kosmiczną. Dla powierzchni błękitnej planety ta prędkość wynosi jedenaście i dwie dziesiąte kilometra na sekundę. Dla Księżyca, który jest cztery razy mniejszy i ma osiemdziesiąt jeden razy mniejszą masę od Ziemi, zaledwie dwa i cztery dziesiąte kilometra na sekundę. Zaś dla Jowisza to już pięćdziesiąt dziewięć i pół kilometra na sekundę, a dla masywnego Słońca przeszło sześćset siedemnaście kilometrów na sekundę. Ta właśnie prędkość, która byłaby zdolna pokonać grawitacyjne przyciąganie czarnej dziury, osiąga prędkość światła w pewnej odległości, co definiuje nasz horyzont zdarzeń. Gdy mowa o czarnych dziurach, obok pojęcia horyzont zdarzeń pojawia się też ergosfera. To w zasadzie dwa kluczowe pojęcia związane z tymi tajemniczymi obiektami. Jakie są między nimi różnice? Horyzont zdarzeń to granica będąca dwuwymiarową, zamkniętą powierzchnią, po przekroczeniu której nie ma już powrotu. Obiekt lub foton, który przekroczy horyzont zdarzeń, nie może już opuścić obszaru czarnej dziury. Żadne informacje ani światło nie mogą go osiągnąć, ani opuścić tego obszaru. To jest swego rodzaju punkt bez powrotu, gdzie grawitacja jest tak silna, że prędkość ucieczki przewyższa prędkość światła w próżni. Porównałbym go do cienia, bo nie jest to żadna fizyczna bariera. Ergosfera zaś to obszar wokół czarnej dziury zamknięty wewnątrz powierzchni horyzontu zdarzeń, w którym grawitacja jest na tyle silna, że prędkość ucieczki jest równa prędkości światła. Obiekty w ergosferze są zmuszone do obracania się w kierunku rotacji czarnej dziury, przy czym w ergosferze czasoprzestrzeń jest wykrzywiona w taki sposób, że obiekt może poruszać się w kierunku rotacji czarnej dziury szybciej niż światło, choć jest to bardzo nieintuicyjne.
Wypada przypomnieć, że samo pojęcie horyzontu zdarzeń ma już całkiem długą historię. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku John Michell zaproponował, że grawitacja może być wystarczająco silna w pobliżu masywnych zwartych obiektów, z których nawet światło nie może uciec. Wypada zauważyć, że w tamtym czasie dominowała newtonowska teoria grawitacji i tak zwana korpuskularna teoria światła, która była wczesnym prekursorem współczesnego rozumienia fotonu. I mimo że obecne czarne dziury i teorie je opisujące nie są bezpośrednio połączone z hipotezą Mitchella, to warto o niej wspomnieć i pokazać, że już wtedy ludzie myśleli o bardzo dziwnych obiektach kosmicznych, które mają niecodzienny rys grawitacyjny. Teoria Newtona zdominowała koncepcję światła w osiemnastym wieku, wypierając wcześniej dominujące teorie wibracji, w których światło postrzegano jako ciśnienie ośrodka między źródłem a odbiornikiem, za czym najpierw opowiadał się René Descartes, a później w bardziej wyrafinowanej formie Christian Huygens. Wypadła z łask na początku dziewiętnastego wieku, gdy falowa teoria światła zgromadziła nowe dowody eksperymentalne. W mniemaniu Mitchella, jeśli prędkość ucieczki oddziaływania grawitacyjnego masywnego obiektu przekracza prędkość światła, wówczas światło pochodzące z jego wnętrza lub z niego może chwilowo uciec, ale powróci. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku David Finkelstein wykorzystał ogólną teorię względności do wprowadzenia bardziej rygorystycznej definicji horyzontu zdarzeń naokoło lokalnej czarnej dziury jako granicy, poza którą jakiekolwiek zdarzenia nie mogą mieć wpływu na obserwatora zewnętrznego, co prowadzi do paradoksów informacyjnych i tak zwanej zapory ogniowej, zachęcając do ponownego zbadania tej koncepcji lokalnych horyzontów zdarzeń i pojęcia czarnych dziur. Jednak problem pojawił się dużo wcześniej. Albert Einstein w opracowanej przez siebie teorii względności dał podwaliny i fundament dla naszego zrozumienia grawitacji i czasoprzestrzeni. Choć nie odkrył bezpośrednio horyzontu zdarzeń, to jego prace były kluczowe dla naukowców badających czasoprzestrzeń i występujące w niej anomalie. Bardzo szybko po ogłoszeniu ogólnej teorii względności, bo już w tysiąc dziewięćset szesnastym roku podczas pierwszej wojny światowej Karl Schwarzschild, niemiecki fizyk i astronom, opracował matematyczne rozwiązanie równań Einsteina opisujących pole grawitacyjne wokół punktowej masy. To rozwiązanie jest znane jako metryka Schwarzschilda. W ramach tej metryki, która opisuje pole grawitacyjne wokół obiektu o masie punktowej, znajduje się też horyzont zdarzeń, znany powszechnie jako promień Schwarzschilda. To właśnie ta wartość, która dla danego obiektu jest proporcjonalna do jego masy, bardzo często jest przywoływana jako tak zwany rozmiar czarnej dziury. Dla masy Słońca wynosi około trzy kilometry, a dla masy Ziemi to około dziewięć milimetrów. Natomiast Sagittarius A z gwiazdką mający masę czterech milionów słońc ma średnicę horyzontu szacowaną na sześć milionów kilometrów. Z kolei czarna dziura w centrum galaktyki M osiemdziesiąt siedem, mająca masę aż sześć i pół miliarda mas Słońca, otoczona jest horyzontem zdarzeń o średnicy sześćdziesięciu milionów kilometrów, czyli około cztery dziesiąte jednostki astronomicznej.
Co ciekawe, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Einstein w swojej publikacji o układzie stacjonarnym o symetrii sferycznej składającej się z wielu mas grawitacyjnych próbował udowodnić, że czarne dziury są niemożliwe, używając swojej ogólnej teorii względności do obrony tego argumentu. Kilka miesięcy później Robert Oppenheimer i jego uczeń Hartland Snyder przedstawili w swojej pracy o ciągłej kontrakcji grawitacyjnej model, który przewidywał istnienie czarnych dziur. W artykule, w którym nie było odniesienia do wspomnianej publikacji Einsteina, Oppenheimer i Snyder wykorzystali ogólną teorię względności, aby po raz pierwszy we współczesnej fizyce pokazać warunki powstawania czarnej dziury. Już po zdefiniowaniu horyzontu zdarzeń przez Finkelsteina odkryto bardziej ogólne rozwiązania dotyczące czarnych dziur. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku Roy Kerr znalazł dokładne rozwiązanie dla rotującej czarnej dziury. Dwa lata później Ezra Newman znalazł osiowo symetryczne rozwiązanie dla czarnej dziury, która zarówno się obraca, jak i jest naładowana elektrycznie. To wtedy powstało to słynne stwierdzenie o braku włosów, stwierdzające, że stacjonarne rozwiązanie czarnej dziury jest całkowicie opisane przez trzy parametry: masę, moment pędu i ładunek elektryczny. Brak włosów, czyli czarne dziury generalnie między sobą się nie za bardzo różnią. Mówiąc o horyzoncie zdarzeń, nie sposób nie wspomnieć wybitnego brytyjskiego fizyka teoretycznego Stephena Hawkinga. Wprowadził pojęcie promieniowania Hawkinga, które jest związane z horyzontem zdarzeń czarnej dziury. Według tej teorii czarne dziury emitują promieniowanie, co prowadzi do ich stopniowego parowania. Hawking współpracował z Rogerem Penrose'em, brytyjskim matematykiem i fizykiem w badaniach nad syngularnościami, czyli osobliwościami w teorii względności. Za swoje prace nad tymi tematami Penrose otrzymał Nagrodę Nobla w dziedzinie fizyki w roku dwa tysiące dwudziestym. Niestety Hawking zmarł w dwa tysiące osiemnastym, ale temat osobliwości poruszę za chwilę, bo myślę, że teraz najwyższy już czas, by przedstawić ledwie kilka z bardzo wielu przykładów, gdy horyzont zdarzeń pojawia się w kulturze popularnej. Wspomnieliśmy już film Interstellar, ale chyba najbardziej nawiązującym do tego programu jest amerykański horror science fiction z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, zatytułowany w oryginale właśnie Event Horizon, czyli Horyzont Zdarzeń, co zostało przełożone jako ukryty wymiar. W filmie wyreżyserowanym przez Paula Andersona występują między innymi Sam Neill i Laurence Fishburne. Także francusko-amerykański film science fiction wyreżyserowany przez Rolanda Emmericha Stargate z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku pokazuje możliwość wytworzenia horyzontu zdarzeń, poza którym jest tunel czasoprzestrzenny do innych wrót. Dokładnie tak. To, co wyglądało jak dziwnie buzująca woda w Gwiezdnych Wrotach, to właśnie był horyzont zdarzeń tunelu czasoprzestrzennego. Wykorzystanie teoretycznej możliwości powiązania czarnych dziur oraz tuneli czasoprzestrzennych wykorzystał w swojej powieści Wieczna wojna z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku Joe Haldeman, gdzie pojazdy z żołnierzami opadają na kolapsary, czyli takie właśnie czarne dziury, i w ten sposób przekraczając horyzont zdarzeń przemieszczają się w inne punkty kosmosu.
Ale wróćmy do osobliwości. Czym one właściwie są? W teorii względności to punkty, w których grawitacja staje się nieskończenie silna, a nasze obecne modele fizyczne przestają działać. Oto kilka kluczowych informacji na ten temat. Singularności to miejsca, w których gęstość materii i krzywizna czasoprzestrzeni osiągają ekstremalne wartości. W czarnych dziurach znajduje się osobliwość punktowa, gdzie cała masa jest skoncentrowana w jednym punkcie, osiągając nieskończoną gęstość. W Wielkim Wybuchu na początku wszechświata również występowała singularność, ale wtedy cały wszechświat był skoncentrowany w jednym punkcie. Gdy rozpatrujemy ewolucję wszechświata, moment przed Wielkim Wybuchem, całość jest absolutnie niemożliwa do opisania, bo wykracza poza najmniejsze wartości mające jakikolwiek sens fizyczny, tak zwane parametry Plancka. Oprócz osobliwości istniejącej na początku wszechświata, gdy jego gęstość była tak duża, że cały wszechświat był skoncentrowany w jednym punkcie, mamy także osobliwości punktowe istniejące jako centrum grawitacji o nieskończonej gęstości w czarnych dziurach. Natomiast jak już wcześniej pokazałem, czarne dziury mogą rotować, a to wymusza istnienie osobliwości pierścieniowej wokół punktu centralnego. W przypadku płynnie obracającego się ciała jego rozkład masy nie jest kulisty, powstaje wybrzuszenie równikowe i obecny jest moment pędu. Ponieważ punkt nie może być opisany jako obracający się albo posiadający moment pędu, jak w fizyce klasycznej, minimalny kształt osobliwości, który może te właściwości posiadać, to pierścień dwuwymiarowy o zerowej grubości i niezerowym promieniu, który czasami określany jest jako osobliwość Kerra. I tu pamiętajcie, moi drodzy, mówimy tu o matematycznych modelach. Nie wiadomo, czy dokładnie tak wygląda to we wnętrzu czarnej dziury, takiej astrofizycznej, no bo po prostu nikt nie był w stanie tam zajrzeć. Jedyne, co mamy, to właśnie te obliczenia. W teorii względności osobliwości stanowią wyzwanie dla naukowców, a istnieje kilka teorii próbujących wyjaśnić ich naturę i uniknąć samego pojęcia osobliwości. Główną drogą jest poszukiwanie teorii kwantowej grawitacji, która jest próbą połączenia teorii względności Einsteina z mechaniką kwantową, a to pozwoli uniknąć samego pojęcia osobliwości. Jedną z rozważanych możliwości jest teoria Loop Quantum Gravity, opierająca się na kwantowaniu struktury czasoprzestrzeni. Teoria ta twierdzi, że w skali bardzo małych odległości czasoprzestrzeń jest ziarnista, a osobliwości nie są obecne. Także w teorii strun, według której podstawowym budulcem wszechświata nie są punkty, ale struny, osobliwości mogą być opisane bez punktowej masy, ale obecnie nie mamy pełnego matematycznego opisu tej teorii. Istnieje też teoria holograficzna, która sugeruje, że informacje o grawitacji w trzech wymiarach mogą być zapisane na dwuwymiarowej powierzchni. Istnieje też teoria czarnych dziur, w których wnętrzach nie znajduje się osobliwość. Zamiast tego istnieje obszar o dużej gęstości, ale nie nieskończonej. Ponownie przypomnę, należy pamiętać, że żadna z tych teorii nie została jeszcze potwierdzona eksperymentalnie, a zagadnienie osobliwości pozostaje otwarte dla badań naukowych i rozważań. Zresztą wystarczy spojrzeć na podane przeze mnie przed chwilą przykłady. Skoro mamy ich tak wiele, no to chyba niemożliwe, żeby wszystkie naraz były słuszne i któryś z nich albo żaden z nich tak naprawdę opisuje wnętrze czarnej dziury. Na sam koniec jeszcze jeden problem, który powstał wraz z rozwojem naszej wiedzy i poglądów na temat osobliwości.
Jest nim hipoteza kosmicznej cenzury, w dwóch odsłonach określanych jako słaba i silna. Są to dwa matematyczne przypuszczenia dotyczące struktury osobliwości powstających w ramach opisu ogólnej teorii względności. Osobliwości powstające w rozwiązaniach równań Einsteina są przeważnie ukryte za horyzontem zdarzeń, w związku z czym nie mogą być widoczne z pozostałej części czasoprzestrzeni. Osobliwości nieukryte poza horyzontem zdarzeń nazywane są nagimi. Słaba hipoteza kosmicznej cenzury to stwierdzenie, że żadne nagie osobliwości poza tą istniejącą tuż przed Wielkim Wybuchem nie mogą istnieć we wszechświecie. Hipoteza została sformułowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku przez wspomnianego już Rogera Penrose'a. Natomiast silna hipoteza kosmicznej cenzury mówi, że osobliwości zawsze powinny znajdować się albo całkowicie w stożku przyszłości, albo całkowicie w stożku przeszłości. Musimy pamiętać, że ogólna teoria względności jest teorią deterministyczną, w tym samym sensie, w jakim mechanika klasyczna jest teorią deterministyczną. Innymi słowy, klasyczny los wszystkich obserwatorów powinien być przewidywalny na podstawie początkowych danych aż do chwili znalezienia się pod horyzontem zdarzeń, a to determinuje obecność osobliwości. Czarne dziury to bardzo hmm, głęboki temat, więc na pewno wrócimy do niego jeszcze niejednokrotnie. Ponownie zaproszę Was do naszej serii Kod Wszechświata, gdzie bardziej wgłębiamy się też w te matematyczne aspekty opisu czarnych dziur i różnic między tymi matematycznymi modelami, a tym, co naprawdę może faktycznie znajdować się w ciemnościach przestrzeni kosmicznej. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was na kolejne AstroStory. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.